Jeśli nie dostarczysz organizmowi odpowiedniej ilości białka w ciągu dnia, to będziesz tylko tracił kolejne gramy mięśni. Zwłaszcza im jesteśmy starsi, już 30, 40 plus, potrzebujemy mięśni dużo więcej, więc białka też potrzebujemy sporo. Po co? Po to, żeby dłużej i zdrowiej żyć. Jeśli masz problemy, jak nabijać to białko, to już Ci szybko tłumaczę. Zaobserwuj, zostaw serduszko. Przede wszystkim na przykład masz jogurty różne, skyr, proteinowe. Ten na przykład możesz kupić sobie w Dino. On ma bardzo dużo białka, ma kultury bakterii, więc jest zdrowy i łatwo można nim nabić białko. Oczywiście twarogi chude, mają mało tłuszczu, mają sporo białka i są zdrowe. Są też produkty high protein, tak? Zaczniemy od takich lepszych, czyli na przykład jak są sery high protein, to jest w miarę spoko opcja, to nie jest coś bardzo, bardzo złego, to można jeść. Jeśli chodzi o jakieś batony, zwłaszcza o batony zwłaszcza i jogurty trzeba uważać. Tam często są dodatki takie słodzików, które są dość szkodliwe, więc te rzeczy bym odradzał. Jak Ci się trafi raz na jakiś czas, to spoko, można dobić, bo akurat dzisiaj nie było czym, ale ogólnie unikałbym i raczej skupiałbym się na tych produktach, które podałem. Ja nie jem mięsa, jak Ty jesz mięso, to nie ma problemu, możesz sobie na przykład raz albo dwa razy w tygodniu robić takie masowe smażenie czy tam gotowanie mięsa, usmażyć sobie z kilogram, włożyć do lodówki, do pudełka i masz na cały tydzień, możesz tylko podbierać, podgrzewać i dodawać do posiłków i gotowe. Jeśli rzeczywiście Twoim problemem jest to białko, to musi stać się Twoim priorytetem po prostu. Najpierw liczysz białko, najpierw skupiasz się na tym, co zjeść, żeby dobić to białko, a dopiero później tłuszcze i węglowodany, bo tylko i wyłącznie w ten sposób możesz zapewnić sobie odpowiednią podaż tego białka. Tyle.